I w tym odcinku będziemy, będę grać w grę Tropical Resort Tycoon. I w tej grze chodzi o to, żeby budować. I, i tak, ja już bardzo dużo mam wybudowane, bo już zacząłem w to grać. I właśnie teraz buduję zoo. Teraz pojadę swoim samochod-, samochodem. Y, zoo. Y, mhm. Bo teraz miałem coś tu wy-, do wybudowania. Tu chy-, tu będą y, y, chyba y, tu będą, mi się wydaje, że tu będą lwy. O, nawet tak będą. O. Y, a, chyba nie ma lwów. Chyba to była tabliczka tylko. I to są takie muzyczki. No trochę długo nie wrzucałem filmiku na YouTube'a, bo nie miałem czasu. Nie wiem czemu, ale nie. I chyba teraz coś tu mam do wybudowania. A, dobra, to już nie stać mnie. Może chyba tak, tym można wyjechać. Ja jestem. Chwila, a tu coś mam. O, o, idealnie, mogę. Mogę to coś kupić. Tu jeszcze będę mieć. A, to, to jest du-, dużo, dużo do budowania rzeczy. Mm, dobra. To jadę. Tam się zatrzyma. Hmm. Jestem ciekawy, co to może być. Tu nawet coś do kupienia. A ja to na razie nie kupię, bo jest trochę drogie. Tu ja, m-, mać, można, znaczy, jak się naciska to, to jest podpowiedź. A nie wiem, co to w sumie było. A ja się w jaskini buduję taką, y, tam gdzie jest muzyczka, to to jest fajne.
O, to nie wiem, co to jest. Uuu, milion dwieście pięćdziesiąt. No dobra. No, jeszcze nie mam tego. Chwila. A, dobra. Nie wiem czemu, ale nie nabija się kasa. Dobra, już nie mogę. O, ja wiem, co to będzie. Ale potrzebuję aż dwa miliony. Więc niedługo tyle uzbieram. No to muszę chwilę poczekać. To chwilę zajmie. No już mam trochę więcej. Nawet miliona nie mam. No już mam milion. No to niedługo. Niedługo będę mieć. A i zobaczcie, to jest moja reszta wyspy. Bo się bardzo dużo czasu to budowałem. Ale dobra, to zajmę się budowaniem. Cztery. O, do... Aż prawie, prawie niedługo mam. I niedługo jeszcze dwadzieścia tysięcy. I mam. Dobra. To mogę już iść budować. O, tu nawet coś pani patrzy.
Wyglądam Biedronki, takie coś.
Żeby... Yy, tu. O, i takie meduzy są. Już mam pr- prawie sześć minut nagrywania. No, to dużo. A tak w ogóle to może pojadę do portu. A port jest tam. I tak w ogóle to pokażę wam wszystkie łodzie. Jeszcze tam wszystkie sprzęty.
A tu, bo tu mam łódź. O, to jest moja łódź, którą musiałem przypłynąć. W sumie mogłem, mogę też samolotem, ale wolałem łodzią. Szybką łodzią. Bo, zobac-, bo zobaczcie, że ona jest szybka. osiem... O, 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 osiemdziesiąt jeden kilometrów na godzinę jedzie nawet. U, i, nie, U. A, a, dobra, popłynę sobie. Chcę nawet mój ludzik. Chyba mam trzy filmiki Robloxa. Ech. O, dobra. I to jest, to mam taką łódź, taką łódź i taką łódź. Jeszcze mam taki jeden sprzęt. O, wózek widłowy. Hm. No, dużo pracy było nad tym wszystkim. O, i pokażę wam jeszcze jedną łódź. To jest mega... Psz, która jest mega niezła. I oto ona. To jest ta łódź. Zobaczcie. I zobaczcie, jaka ona jest wielka. Kupiłem ją za pięć milionów. No, no naprawdę. No, tak długo ją miałem, żeby do wybudowania, nie mogłem jej wybudować, bo no bo była droga. O, chwila, zaczekam do... Albo dobra, zbiorę to. I dobra, jedziemy na do zoo. A jak ja skończę takie domki na wodzie, to są gdzieś, o, tam widać, tam, no, y, takie domki na wodzie, to y, to jak skończę te domki na wodzie i zoo, to będę mieć wszystko do budowania. Nagram też filmik, może jak będę mieć już wszystko. I nie. I o, co się ze mną? Dobra, zrobię te moje safari truck. A. Safari truck. U, ale tu szybko jadę. O Jezus. Dobra. Nie, dobra. Dobra, nie wjechało.
Może kiedyś tam to, co tam jest, wybuduję, ale teraz jeszcze nie. U, to pra prawie już dziesięć minut nagrywania, ale jeszcze będę nagrywać. Dobra, tu chyba miały być lwy. U, lwy. Jeden sobie coś robi, jeden sobie leży, jeden chyba prosi o jedzenie, jeden sobie siedzi przy furce. Dobra, odsunę mój samochód. U. No to, o, tam mam coś do budowania. Ja wiem chyba, co to, to będzie słonie. No bo ja trochę widziałem już filmik. Aha. Dobra, to jest za drogie. O, dziesięć minut nagrywania. Ale może jeszcze, nie wiem, kilka minut będę nagrywać. Aby było fajnie. O, dobra. I podejdę sobie pieszo. Albo dobra, pojadę. A ja wiem, co to będzie. Ja wiem, co to będzie i powiem wam, co to je będzie. To będzie ten. Yy, ale yy, ten. Pingwiny. Będą tu. Ale potrzebuję trzy. Ach. Chwila. Coś tam latało chyba. Jeśli, jeśli dobrze mówię. O. Potrzebuję trzech milionów. Uuu, już prawie dwanaście minut filmiku. A, fajnie. Dobra, może jeszcze chwilę będę nagrywać.
O, dobra. Jest! Trzy miliony mam. Cieszę się. No dobra. No i teraz nie wiem, co to będzie. Proszę państwa. I uuu, pięknie. No, no to, na, no to, to tyle. Dajcie subskrypcję i lajka. Pa! To już koniec. Y, jest, no, to jest taki filmik.